Serio. To oczywiście też moja zasługa, ale doskonale ci idzie. Bycie Avengerem to twoje przeznaczenie.
Ta, bo nie byłam pewna. Ale nawet po tym, co zrobiliśmy, po popełnionych błędach, czuję, że to moja dysfunkcyjna rodzina. Znaczy zostajesz? Tak, zostaję, wybacz, okej? I nie dostaniesz swojego pokoju.
Kanapa w zupełności wystarczy. O ile to jest kanapa. Bo to kanapa.
Witamy, stary przyjacielu. Dobrze cię znów widzieć.
<laughs> No, mógłbym powiedzieć to samo. Nie mogę uwierzyć, że wciąż żyjesz. Strasznie trudno cię zabić.
Siema, stary. Może w końcu przestaną dopytywać, gdzie jest Hawkeye.
Tony chciał powiedzieć, że brakowało nam ciebie.
Ckliwe, ale tak.
<laughs> Dziękuję. No, widzę, że ogarnęliście temat, ha?
Oczywiście. Ale opowiedz o przyszłości, Barton. Jakie zagrożenia nas czekają?
Ta, to długa historia, więc trochę to zajmie.
Zaraz. To robot, z którym walczyliśmy w San Francisco. Ten, którym sterował Modok.
To nie pochodzi z Ziemi. W przyszłości, wiecie, zaatakowała nas wojownicza rasa o nazwie Kree. Ta inwazja to koniec znanego nam świata. No a Monika, ta z przyszłości, pracuje z Nickiem Furym, żeby ocalić Ziemię. Buduje jakiegoś rodzaju broń i w przyszłości skończył jej się czas, więc próbowała ją dokończyć w przeszłości.
Co wyjaśnia nasze tachionowe problemy ostatnio.
Wiesz może, kiedy dojdzie do inwazji Kree?
Szczerze? Nie wiem, kiedy się pojawią, ani nawet dlaczego, ale jeśli czegoś z tym nie zrobimy, będziemy bez szans. A Fury przekonał Monikę, by wysłała mnie w przyszłość do pomocy, ale kiedy tam dotarłem, no, powiedział, że przegrywamy wojnę. Kazał mi wrócić i was ostrzec. Hej, musimy natychmiast zacząć przygotowania.
Tak będzie. Powiedz, co robić, a zaczniemy.
Tak, więc możemy... No wiecie. O nie.
Clint? Clint! Bruce!
Medyków, szybko!
Hej, nie odpływaj, nie zasypiaj. Popatrz na mnie. Clint?